Dzień dobry, panie Marianie.
A dzień dobry, panie Olku, dzień dobry, dzień dobry.
Jak się, jak się spało?
Dobrze i piękny koncert był dzisiaj ptaszysk nad samym ranem. No obudziły mnie, jak zwykle. A u ciebie jak było w nocy?
Bardzo dobrze się wyspałem. Właśnie tak sobie myślałem, że lubię ten moment, kiedy tutaj przychodzę na dół i już płonie ognisko.
A, to tak jak ja.
Marzę już o tej porannej kawce.
No to zaraz będzie.
Ale na spokojnie najpierw sobie przygotujemy, przygotujemy obóz.
Tak.
Trzeba tu trochę posprzątać, bo ktoś nam tutaj po prostu na prywatnej działce imprezuje.
No i zrobił niesamowite szkody, no ale o nich to się sam przekonasz, jak przejdziesz się po działce.
No nic, jakieś konstrukcje powstały, zdemontujemy je.
No szkoda, szkoda, że nikt nie szanuje tak przyrody jak my.
O! Szkoda, że nie pijesz kawy, bo przywiozłem kawę turecką i tygielek i będę robił kawę po turecku.
A, a ale popatrzę, popatrzę.
Zapraszam.
Ja lubię patrzeć.
Obozowisko już elegancko ogarnęliśmy z Marianem. I teraz idę zrobić zasłużoną kawę. Dzisiaj będzie kawka inna niż zwykle, bo jak byłem na okupowanej przez Turków północnej stronie Cypru, to nauczyłem się robić kawę po turecku w takiej mikroknajpce w stolicy. I dzisiaj mam taką kawę, którą sobie stamtąd przywiozłem. Mam tygielek i mam taką o, elegancką filiżankę. Może nie jest ceramiczna, ale myślę, że ma bardzo leśny klimat. Idę gotować.
Dzisiaj to ja się trochę narąbię, nie Marian. Taka odmiana. Zawsze jak rąbię takie większe kawałki, to staram się wykorzystać w pierwszej kolejności natural, naturalne takie pęknięcia w drewnie. Łatwiej jest wtedy ten duży kawałek rozłupać na e, mniejsze, a potem to już jakoś idzie. Ale pachnie żywicą. Będzie się dobrze palić. No, trochę ten ostatni kawałek stawiał opór. Zobacz, Marian. O!
No widzę właśnie taki mega duży gwóźdź z gałązki z sosny. No i to może spowodować, że nawet dobre narzędzie pęknie. No kurczę, no.
Tutaj widać, jak to przechodzi.
Wyłamię, zobaczymy, jak to wygląda. O, zobaczcie, nawet nie daje jej dalej iść.
No.
No,
Nawet taka dobra siekierka, a z takim gwoździem problem.
tak.
Ale za, zaleta jest taka, że jakby go wydobyć, to można zrobić sobie fajną choinkę zapachową do auta, bo pachnie bardzo leśnie.
Smolniaka. Okej.
No i to jest kawałek przyżyczonego drewna, który bardzo fajnie będzie się paliło. Zaraz może spróbuję rozpalić krzesiwem teraz.
Spróbujesz rozpalić krzesiwem? No możesz teraz.
Dobrze, to sprawdzimy, przetestujemy drewno, czy się pali.
Mamy, mamy czas.
Mamy czas.
Nie śpieszymy się.
Nie śpieszymy się.
Czekaj, Marian, ci wezmę siekierę, żeby nie przeszkadzała.
Mhm.
O.
Dobra.
Po tym można poznać ostry nóż. Zadbany, naostrzony. Pierzaste patyki idą. Suchutki kawałek, co?
Suchutki. Suchutki. Ładnie się gładzi. Dobra, spróbujmy. Może się uda od razu. Się gubię się.
Suche.
Pali się. Się pali się.
Można już zrobić ognisko, co?
Mhm. Ładnie.
Potestowałem już trochę ten zestaw mikrofonów. Zapowiada się to bardzo ciekawie. Działa to dosyć sprawnie. Wczoraj miałem trochę problemu z podłączeniem tego, ale po prostu źle zrozumiałem koncepcję działania. Zestaw jest dostarczony w takiej torebeczce. W środku są przegródki, można tam sobie schować kable ładujące i inne rzeczy. A sam zestaw, o, wygląda tak. Jest to w takim pudełeczku zgrabnym. Samo pudełko jest ładowarką. W środku mamy transmitter i dwa mikrofony. Tu jest tylko jeden, bo drugi właśnie mam na, założony na sobie i przez niego nadaję. Tak naprawdę dopiero w trakcie montażu zobaczę, czy jest taka radykalna zmiana w jakości audio, ale no, wydaje mi się, że będzie. No. Dzisiaj testowaliśmy trochę te mikrofony i, i fajną opcją jest to, że można na przykład w dwie osoby jednocześnie przez transmitter e, nadawać audio. E, dużo lepiej to brzmi niż, niż do tej pory e, na tych moich filmikach.
gdzie no, no wokal kulał po prostu. Dodatkowo fajną funkcją jest to, że jak puściłem drona i sterowałem telefonem, no to obraz był z drona, a audio było nakładane z tego mikrofonu, co, co też powinno dać fajny efekt. Nie ma tutaj tak naprawdę zbyt wielu opcji. Sam mikrofon jest bardzo malutki, zgrabny. E, można go sobie przyczepić na klipsie albo na dołączonym magnesie. E, on może działać w takim trybie, że jest bezpośrednio przez Bluetootha podłączony do, do telefonu, albo przy użyciu tego transmitera e, można podłączyć równolegle dwa mikrofony. E, mikrofony mają też aktywną redukcję szumu. Jeszcze nie, nie zweryfikowałem, jak to się sprawdza, ale przypuszczam, że będzie działać całkiem dobrze. E, po skończ-, skończonej pracy, po zamontowaniu tego w pudełku ładującym, cały zestaw elegancko się ładuje. Z przodu jest kontrolka, pokazuje naładowanie głównego akumulatora tego, e, zestawu i no cóż, potestuję. Zobaczymy, jak to się sprawdza. Przede mną jakieś tam dwa w najbliższym czasie planowane wyjazdy. Na pewno wezmę ten zestaw ze sobą. W czerwcu jakiś dłuższy test na, na tygodniowej wyprawie i jestem pozytywnie nastawiony. No to nadeszła długo wyczekiwana chwila kolacji. Dzisiaj specjalité de la maison. Będzie wege kociołek z pieczarkami, tofu, papryką, czosnkiem, wege kiełbaskami i cebulą, fasolą, kukurydzą i takimi o ostrymi papryczkami. Także zabieram się za krojenie i gotowanie. Cebulka już się smaży. Teraz wejdzie czosnek, a po nim pieczarki.
Ten, że tam wiesz, pod spodem, ręka, obracasz, pętelka.
Teraz papryczka. W kociołku już się
Wiesz?
No.
smażą pieczarki z cebulą i z czosnkiem.
A to nie są chyba Prusy.
Pachną obłędnie. Ciekaw jestem, Marianie, jak to dzisiaj wyjdzie, czy to dobre będzie.
Musi być dobry, bo jak nie będzie dobre, to ty wylądujesz w tym kotle.
No chyba, że tak.
Można zrobić ci rano. Bez problemu. Wiesz, że...
Jak tam, Marian, doprawiłeś?
Doprawiłem, pyszne jest. Jest pyszne. Znaczy wygląda na pyszne.
Marian lubi na ostro, jak widać.
Zawsze.
Hmm, no to dzień szybko zleciał, dużo się dzisiaj działo. Trochę było aktywności, ale też trochę się udało złapać relaksu, odpoczynku. No a teraz już w ciepłym śpiworku mówię dobranoc. Dzień dobry. Dzisiaj powitał mnie wyjątkowo piękny poranek. Słoneczko, bez chmur, śpiew ptaków. Idę na jakiś krótki spacer, a potem rozpalić ognisko, zrobić kawę i powoli zbierać się już w stronę domu. Dobry czas, odpocząłem. Podłubaliśmy trochę z Marianem w drewnie. Czasami dobrze tak głowę zresetować po wymagającym tygodniu. No to już się elegancko spakowaliśmy. Zaraz jedziemy do domu.
No, jesteśmy gotowi.
Jak tam, Marian? Odpocząłeś coś przez ten weekend?
Odpocząłem, było mega fajnie, taki jestem zadowolony, że już e, tęsknię za kolejnym wypadem.
Tak. Byłem, a nie przywiozłem złej pogody tak wyjątkowo tym razem.
No przepraszam cię bardzo, w piątek była zła pogoda.
No tak, ale dzisiaj i wczoraj słoneczko.
A nie, no dzisiaj, wczoraj to była piękna pogoda. Oby tak dalej. Oby bez deszczu kolejne.
Tak jest. Trochę się podładowałem.
Było super po prostu.
To co, widzimy się za miesiąc.
Ja też. Widzimy się za miesiąc.
Jedziemy.
Jedziemy.
Cześć.
Cześć.